Dzień dobry Państwu. Wianek widziany przez szkiełko i oko, czyli będzie o kwiatach, bez których tych wianków by nie było, ale nie byłoby też genów. Także, a bez kwiatów też nie poznalibyśmy bardzo wielu podstawowych mechanizmów. Oczywiście kwiaty są bardzo ważne dla zwierząt. W tym towarzystwie skrajne postacie raczej by bardziej się sobą zainteresowały niż tymi kwiatkami. Natomiast ten środkowy owszem wykorzystałby okazję i pożarł ten prezent, ale to nie o te zwierzęta chodzi. Mieliśmy już paru tutaj wcześniej bohaterów, którzy na pewno bardzo skorzystają z istnienia kwiatów i to właśnie koewolucja roślin i zapylaczy dyktowała, jak te kwiaty mają wyglądać. Więc jak to było z tym odkryciem genów i kwiatami? Zacznijmy może od kwiatków. Mamy tu akurat groszek pachnący, bliski ich krewny, groszek siewny, inspirował od wieków. Więc ten zniewalający urok kwiatów doprowadził do pewnego wybuchu romantyzmu w XIX wieku i ten już wspominany wcześniej 1822 rok, atmosfera gęsta od romantyzmu, powstały ballady i romanse i inne wiersze Adama Mickiewicza. 200 lat temu urodził się również Grzegorz Mendel, ojciec genetyki. Więc ta atmosfera jakoś musiała wpłynąć na jego czucie i wiarę. Został augustianinem, opatem zakonu, ale również lubił patrzeć na kwiaty i je krzyżować. I dzięki jego obserwacjom z krzyżówek między fioletowymi kwiatkami groszku a roślinami o białych kwiatkach zdefiniował podstawowe dwa prawa, prawa Mendla, które obowiązują od stu kilkudziesięciu lat nas, genetyków, i nikt się nie odważył, bo nie może, bo tak działa natura, ich obalić. Oczywiście kwitnienie, jak pan rektor mówił, to wybuch romantyczny w sadzie, na łące, gdziekolwiek indziej. Więc indukcja kwitnienia jest szalenie ważnym obiektem zainteresowania również naukowców.
Tak ważnym, że utworzono, nie znając cząsteczki chemicznej, nazwę dla niej florigen, czyli kwietny hormon, który dyktuje, kiedy kwiat ma kwitnąć, bo znamy kwiaty, które kwitną, gdy jest dzień krótki, złocienie na przykład. Znamy kwiaty, które kwitną przy dniu długim. Znamy w końcu z podręczników szkolnych te eksperymenty, kiedy indukuje się kwitnienie na jednym listku, a kwitnie cała roślina. Więc jest jakiś mobilny sygnał, właśnie ów florigen. Pogoń za florigenem trwała około 100 lat. Co to jest? Nazwa już była, a nie wiadomo co. Może jak światło świeci, jest fotosynteza, powstają cukry. Ale znaleziono bardzo dużo wyjątków, gdy cukry do tej historii nie pasowały. Może są hormony, auksyny, cytokininy, gibereliny, kwas abscyzynowy. Znowu znaleziono równie dużo dowodów, jak wyjątków. A może jedno i drugie. Na tym etapie była szkoła, gdy ja chodziłem do niej. Obowiązywało wtedy. Coś więcej jednak musiało być znalezione i 2005 rok, odkrycie mRNA może przemieszczać się z tego liścia zaindukowanego do merystemu, przekształcając go w merystem generatywny, kwiatowy. Nawet opublikowano to w Science. Okazało się fałszywym odkryciem. Czyli nie martwmy się, jak coś złego odkryjemy. Nawet w Science można to opublikować. W końcu okazało się, że owszem, produkt genu FT jest za to winny, ale to nie mRNA, tylko białko. Cała historia jest oczywiście dużo bardziej skomplikowana. Nie będę oczywiście o tej historii skomplikowanej opowiadał, ale tutaj mamy informację, że i długość dnia, i rodzaj światła, niebieskie, fioletowe czy czerwone, i oczywiście receptory różnych długości fal świetlnych, inne mechanizmy genetyczne, tudzież właśnie te hormony, o których mówiliśmy. Te wszystkie czynniki scalają się w jednym sygnale migrującym przez floem białku FT, które docierając do merystemu odblokowuje możliwość kwitnienia. No ale cóż, kwitnienie to właśnie to, co widzimy. To jest to, co nas najbardziej inspiruje i najbardziej romantycznie pobudza.
Wracamy do trochę mniej romantycznych okoliczności laboratorium i widzimy na obrazku dwie rośliny, które się najbardziej przysłużyły do rozgryzienia, jak powstają organy kwiatowe, czy jak te piękne struktury są budowane. Lwia paszcza i rzodkiewnik. To, że to jest nikczemna roślina, to sobie proszę zobaczyć, tak wygląda kwitnący rzodkiewnik. No, każdy chyba przyzna, że nawet do wianka się nie nadaje. Ale cóż, rzodkiewnik może do wianka się nie nadaje, ale do publikacji genomu w Nature jak najbardziej. I to wyprzedził człowieka. Z grubsza poznany genom ludzki 2001 rok, z grubsza poznany genom rzodkiewnika 2000 rok. I okładka na dodatek. Co ciekawego jest w rzodkiewniku, czyli w Arabidopsis thaliana, to mały genom, dlatego go tak szybko zsekwencjonowano, kilkanaście razy mniejszy niż nasz. Nic dziwnego, choć dużo mniejszy budżet. I ma proste kwiaty. Składają się z czterech okółków, działki kielicha, płatki korony, pręciki i słupek. Z pomocą również w rozgryzieniu, jak ten kwiat powstaje, przyszły oczywiście straszne mutanty, bo ten rzodkiewnik, mając mały genom, ma też dla naukowców bardzo dobrą ofertę. Bogate biblioteki, kolekcje przeróżnych mutantów. Mamy tutaj na dole mutanta Agamus, który trochę lepiej wygląda, no ale jak widzimy, jakie wielkie te kwiaty są, niezależnie czy pełne będą, czy nie będą pełne, i tak do niczego się znowu nie nadają. Więc trzeba i tak przez szkiełko oglądać. Jak rozgryziono ten kod powstawania organów kwiatowych? Otóż zdefiniowano trzy podstawowe funkcje A, B i C. I gdy działają geny przypisane do jednej z tych funkcji, to coś konkretnego się dzieje. Gdy geny funkcji A działają, powstają działki kielicha. Gdy działają jednocześnie geny funkcji A i B, powstają płatki korony, B i C pręciki, C słupek. Geny, które są za to odpowiedzialne, to są tacy dyrektorzy molekularni, tak zwane regulatory transkrypcji. To są geny, które regulują inne geny i one, cała grupa tych genów, które angażują się w powstawanie kwiatu, to są geny, które nazywamy genami MATSbox. Nie są one szalone, te cztery litery pochodzą od czterech pierwszych genów, które do tej podobnej rodziny należą. Dwa z nich są roślinne, jeden drożdżowy, jeden ludzki i z literek można było właśnie ułożyć słowo mec.
Więc jak te mutanty się przysłużyły do rozgryzienia tego ABC systemu determinowania, jaki to organ w którym miejscu ma powstać? Otóż gdy wyłączono, zmutowano geny funkcji A, to C nie znosi pustki obok i zajmuje miejsce tego A. Więc w pierwszym okółku będzie owocolistek, czyli coś, z czego się składa słupek, potem będą pręciki, znowu pręciki i znowu owocolistek. Jak pozostaje owocolistek z drugim, no to raczej będą się zrastały. No i takie nikczemne, jeszcze bardziej nikczemne kwiaty powstają. Gdy wyłączymy funkcję B, to A i C się przepychają, więc jak gdyby ograniczają swój zakres działania, więc mamy kielich, kielich, słupek, słupek. Też nie wygląda to najlepiej. No i ten najładniejszy agamus, gdzie znika funkcja C, więc w pierwszym okółku mamy A, czyli działki kielicha, czyli tak jak normalnie. Potem mamy płatek, potem znowu płatek, potem znowu działki kielicha i w czwartym okółku, jak nie ma owocolistka, to nie ma sygnału zakończenia rozwoju kwiatu. I ten schemat będzie się powtarzał. Kielich, płatek, płatek, kielich, płatek, płatek, czyli w ten sposób powstają kwiaty pełne. Czasami nawet 7 powtórzeń można takich zaobserwować w mutancie funkcji C. Oczywiście znamy dużo więcej kształtów kwiatów i się zastanawiamy, czy ten schemat ABC, taki prosty dla tego prostego kwiatka, tam też działa. W klematisie akurat to, co nam się podoba, to nie są płatki, tylko są z botanicznego, anatomicznego punktu widzenia działki kielicha, tylko takie ładne. I mamy tutaj dwa okółki działek kielicha i tutaj funkcjonuje, jest funkcja A, potem jest jeden okółek B plus C i jeden okółek samego C. Czyli widzimy przepychanie się tych granic działania genów reprezentujących poszczególne funkcje determinuje, jak ten kwiat będzie zbudowany. Idźmy dalej. No mamy jednoliścienną roślinę, bardzo ładną, tulipana. I tutaj będzie troszeczkę inaczej, czyli znowu w pierwszym okółku mamy B plus A, w drugim też mamy B plus A, w trzecim mamy B plus C i C, czyli mamy płatki, płatki, pręciki i słupek.
Oczywiście ten rzodkiewnik zawsze nam tutaj towarzyszy jako taka roślina poprawna, referencyjna. Chociaż co to jest poprawne? Idąc dalej za ciosem, zobaczmy, jak to się wyjaśnia w różnych formach tulipanów, bo przecież te klasyczne tulipany, nie wiem, czy stanowią połowę rynku. Mamy na przykład pełne kwiaty, wyłączona funkcja C, tak żeby właśnie płatki tworzyły, czyli prawie we wszystkich okółkach w zasadzie mamy kombinację A plus B. Mamy też te takie zielone płatki, które przypominają działki kielicha. Tam wyłącza się właśnie funkcję B i poza tym, że mamy dwa podwójny okwiat, to ten okwiat jest taki bardziej kielichowaty, można powiedzieć. No i róża, róża królowa kwiatów. Róża ma charakterystycznie to, że ten merystem generatywny jest po prostu duży. Duży, jest dużo miejsca na przepychanie tych funkcji. I ta dzika róża, gdzie jest jeden okółek pięciu płatków, to może tutaj oczywiście funkcja A, no to jest jeden okółek działek kielicha i A plus B mamy jeden okółek tych płatków. Natomiast ta wielkość merystemu kwiatowego dyktuje, że pręcików mamy co niemiara, czyli jak gdyby funkcja B plus C zagarnęła lwią część tego merystemu. No i potem też jest sporo owocolistków, które tworzą słupkowie. Podwójny okwiat, no to będzie rozepchnięcie się trochę funkcji A kosztem funkcji C i mamy na przykład 2 czy 3 okółki płatków. No i w ostatecznym rozrachunku rozepchnięcie funkcji A jeszcze dalej posunięte, mało pręcików i bardzo dużo płatków. Czyli przesuwa się ta granica i oczywiście zidentyfikowano te geny i sprawdzono, że rzeczywiście tak działają. Pokazuję Państwu wynikowy model. Ale żeby już na tej morfogenezie zakończyć, to inna rzecz, gdzie kwiaty i geny zawarły sojusz, czy może z małą pomocą naukowców. Otóż pierwsze GMO to też były modyfikacje kwiatów, modyfikacje ekspresji genu syntazy chalkonowej, gdzie chcąc wzmocnić ekspresję tego genu, spowodowano przez przypadek jego wyciszenie. I tak zaobserwowano mechanizm wyciszania genów, wtedy nazywany kosupresją, oraz zaobserwowano oraz pokazano, że można otrzymać rośliny genetycznie modyfikowane 30 parę lat temu. I tak można by długo, długo, długo. Kwiaty inspirują wszystkich i artystów. Miłośnicy filmów science fiction czekają niecierpliwie, żeby zobaczyć nowe wizje Jamesa Camerona. Na jesieni premiera drugiej części Awatara i pierwsze zdjęcie to te formy roślinne, które pokazywał w pierwszym Awatarze, bardzo są inspirujące. Naukowcy próbują to jakoś naśladować. Tutaj mamy kwiatek z ekspresją białka zielonej fluorescencji, czyli lekko podświetlony światłem niebieskim będzie pięknie fluoryzował. Natomiast nie mogłem się oprzeć, żeby pokazać Państwu nie roślinę, które ten sam gen, który jest w tym kwiatku danio pręgowany, ma dokładnie ten sam gen w kilku różnych barwnych odmianach. Niebieska diodka w akwarium powoduje, że te danio pręgowane wygląda tak wspaniale. I jak tu twierdzić, że naukowcy nie są romantykami? Jak wybierają taki wspaniały obiekt i pomimo, że udzielają pewnych konkretnych odpowiedzi, to dalej się im chce. Dziękuję bardzo.